No dobrze, teraz zabawmy się w prosty aranż. Tutaj, jak widzicie, są takie diody jak part jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Domyślnie jesteśmy na part jeden, to jest pierwsza jakby fraza, którą on programuje, natomiast może ich w danym utworze, to są te utworki, które wybraliśmy, numer dwanaście mamy utworku wybrany. Tutaj o, widać, że jest dwanaście wybrany. Możemy nagrać wiele fraz. To jest moja pierwsza część utworku, powiedzmy. Nagrajmy jakąś inną część w innym, w innym stylu. Użyję takiego funkcji przytrzymania tego przycisku, która na przykład nabija w tej chwili tempo z pierwszej części. Fajnie by było, jakby pierwsza część miała takie same tempo jak druga. Oczywiście mamy wybór, nie musi być, ale jakbyśmy chcieli, to on nam pomoże. Tam było takie ton, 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 ton. A tu nagram, nagram coś, coś innego. Jak się uda oczywiście. Wybierzmy jakąś rodzaj perkusji. Teraz zobaczmy, mamy dwie części. To jest część pierwsza. Część druga. Teraz będę zmieniał. Z innymi bębnami, inne dźwięki. Tam było A, G, A, G, A, a tu jest C, D, C, D, tak? Inne bębny możemy sobie wziąć. Mocniejsze jakieś, no powiedzmy. I możemy mu zaprogramować utworek. Robimy to magicznym przyciskiem Sex Sequence. On zaczyna mrugać i w tej chwili go programujemy. Czyli naciskamy ile razy, w jakiej kolejności, jaka część ma być przez niego zagrana i to będzie jeden cały utworek. Załóżmy, że raz ma być zagrana pierwsza część, pyk, raz druga część, potem dwa razy pierwsza część, raz druga i raz pierwsza. I naciskamy koniec programowania. Po zakończeniu programowania teraz jesteśmy w trybie, kiedy nie mamy sekwencji, czyli on będzie grał tą część pierwszą w kółko. Ta dioda jest włączona. Jak kończy się fraza, powtarza frazę. Zobaczcie. Kończy się, ta sama się powtarza. Manualnie wybieram. Teraz druga fraza.
Innymi bębnami, trochę inne dźwięki. A teraz jesteśmy w trybie piosenki. On będzie mrugał, pokazywał i pokaże nam, jak jest zaprogramowana piosenka. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Tak? Tak jak programowałem, tak on teraz odmrugowuje. Czyli raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, dwa. Raz, dwa, raz, raz, dwa, raz. Teraz chwilkę puścimy. Leci pierwsza część i on tutaj już mruga, że za chwilę będzie zmiana na drugą, druga część. Koniec frazy, pokazuje, że będzie zmiana na pierwszą. Mruga. Nie, nie mruga kolejna fraza, czyli będzie pierwsza powtarzana. Ok, skończyła się. Pierwsza się ma powtórkę. Będzie druga. Mruga, że będzie zmiana i że wróci na pierwszą. Mruga i koniec za chwilę będzie. To jest utworek. W trakcie odtwarzania on tą diodą sygnalizuje podjaśnieniem jej, że będzie koniec frazy, a tutaj podjaśniając albo mrugając pokazuje, czy będzie zmiana frazy. Zobaczcie. Mruga, będzie zmiana na frazę dwa. Jak to się skończy? Skończyła się buch. Jest. Będzie zmiana na frazę pierwszą, ponieważ mruga pierwsza. Koniec. Jest. Raz, dwa. Nie będzie zmiany. Tum, tum. Jeszcze raz będzie tum, tum, pierwsza. I teraz jak skończy pierwszą, będzie zmiana, ponieważ tam mruga. I zmiana. Znowu będzie zmiana, jak skończy. Koniec. Zmiana. To jest programowanie utworków. Dla informacji jeszcze, oczywiście, jeżeli będzie loop, to na pierwszej, drugiej, trzeciej kolorowanej części mogą być różne loopy też dograne i on też to będzie zapisywał i wszystko będzie zmieniał. Tak możemy zrobić cały utworek. Mamy pięć, pięć części, możemy je programować, nie wiem, ale kilkanaście razy na pewno można powtarzać i możemy sobie, proszę Państwa, zadżemować. Część spokojna, część spokojna. Za chwilę będzie część B. Część spokojna. I koniec.